Jak wygląda realizacja programów typu Schetynówki oraz Orliki? Wiemy tutaj, że pan minister Schetyna już nie jest panem ministrem i kto przejął kompetencje, kto reprezentuje rząd na szczeblu województwa.
Ja powiem tak, może to zabrzmi nieskromnie, ale jako długoletni działacz ludowy chcę po prostu powiedzieć prawdę. Tak naprawdę ta inicjatywa Schetynówek i Orlików, ona wyszła z Polskiego Stronnictwa Ludowego. Dzisiaj firmuje ją PO i firmował dotychczas wicepremier Grzegorz Schetyna. To, czy wicepremierem jest Schetyna, czy nie jest, to nie ma znaczenia, bo Schetynówki będą budowane, były i przez najbliższe lata ten program będzie realizowany. Oczywiście to zależy od środków finansowych, zarówno tych budżetowych, państwowych, jak i środków samorządowych. Tutaj musi być akurat 50% to są środki z budżetu państwa, 50% drugie daje samorząd terytorialny lub wspólnie gmina z powiatem. Te środki na terenie województwa dolnośląskiego wynosiły 2 lata temu 60 milionów, w tym roku 65 milionów. Czy to jest dużo, czy to jest mało? To satysfakcjonuje mieszkańców i one są bardzo potrzebne. Ja otwierając szereg tych dróg, niejednokrotnie spotykałem się ze łzami w oczach mieszkańców, którzy wyrażali swoją radość, że gdzieś na wiosce wybudowano kawałek drogi, kawałek chodnika. Jeżeli chodzi o Orliki, 2 lata temu podchodzono do tego bardzo sceptycznie, czy to się uda, czy się nie uda. Dzisiaj z całą odpowiedzialnością powiem, że ten program jest skazany na sukces. Podam to na przykładzie województwa dolnośląskiego. My przodujemy w kraju, jeżeli chodzi o budowę orlików. W tym roku oddaliśmy ich do końca tego roku 104, a do końca 2011 roku planujemy ich oddać 156, bo tyle planowaliśmy. Jest to, jak powiedział jeden z zaznawców, potwierdzeniem tezy, do której dążą samorządy, że nie wszyscy mamy te same zdolności, ale wszyscy winniśmy mieć te same możliwości, aby te zdolności realizować.
Aczkolwiek pod kątem sportu, ale przecież nie tylko, bo budujemy i szereg szkół, ale te programy się sprawdzają, one są finansowane jakby z trzech źródeł. Samorząd gminny, samorząd wojewódzki plus budżet państwa. Jestem przekonany, że do końca tej kadencji tych planowanych 2,5 tysiąca orlików będzie wybudowanych. I na koniec, gdybym miał ocenić trzy najistotniejsze z takiego socjologicznego punktu widzenia rzeczy, które przejdą w okresie dwudziestoletniej transformacji ustrojowej, jakie w tym roku będzie miało miejsce, to na pewno będą to Kuroniówki, Schetynówki i Orliki.
Dziękuję.